Witam tu DaroSwirEz. Drugi vlog na moim kanale z przygody, z podróży. Wczoraj widzieliście sami, co było na odcinku. Ja zaraz o tym trochę powiem. Było fajnie. A teraz wsiadłem właśnie w pociąg i sobie teraz jadę właśnie pociągiem. Także spoko, wracamy do Dusznik. Jak sami wiecie, ja to w sumie sobie pomyślałem, że coś trzeba zacząć robić i dlatego po prostu chcę kręcić takie vlogi. W stroju roboczym w ogóle jadę. Wiadomo, na wczorajszym odcinku mogliście zobaczyć zwierzątko hodowane, które śmierdzą oborą. Jak sami możecie teraz wiedzieć. Zwierzątka ze wsi w zimę często całodobowo znajdują się właśnie w oborze, a że akurat wyszły sobie przed oborę, coś sobie nie wiem, czy nawet tam była jakakolwiek obora, to pewnie dlatego, że właśnie chciały wyjść, bo troszkę cieplej było, nie było takiego mrozu. No i dlaczego by nie, nie? Jadę właśnie pociągiem, siedzę, tu są wolne siedzenia, tu są wolne siedzenia. Dużo ludzi jakoś nie ma w pociągu, także spoko. Mam nerkę oczywiście ze swoimi rzeczami, tymi co wczoraj. Mam tam już powerbanki, tym razem dobrze naładowane. I no, baterii w sumie mam 47%, także git. Nie muszę się obawiać o to, że mi bateria padnie, raczej mi nie padnie. A jak mi będzie padać, to po prostu naładuję to powerbankiem.
Następna stacja Duszniki Zdrój. Stacja docelowa Wałbrzych Główny.
I przez tunel jedziemy. Także nice. A ciemno w tym tunelu? Czekam na koniec. Udało się wyjechać z tunelu. Ciekawe, czy to jest ta ścieżka, którą jechałem rowerem. Ciekawe, czy w ogóle będzie jakaś ścieżka, którą jechałem. Zaraz zobaczymy. Jestem tego ciekaw. Jest to też bardzo możliwe.
A rzeczywiście to jest tutaj, ponieważ ja jechałem właśnie tamtędy. Przez most przejechałem i później były takie górki. Takie o. Także git. Wtedy wczoraj jechałem właśnie rowerkiem. To jest duże pole. A więc właśnie dojechałem do miejsca docelowego. Jestem właśnie tu, gdzie byłem wczoraj. Jestem szczerze bardzo ciekaw, czy mój rower jest tutaj nadal, tam gdzie powinien mieć miejsce. Jest mój rower. Już widzę z daleka w okularkach. Także sztos. To dzisiaj też gdzieś zostawię. <laughs> Tylko tym razem właśnie, bo jak widzicie, jest zapięcie. Wziąłem tym razem kluczyk od zapięcia. Także dobrze. Będę mógł sobie go zapiąć. I no. Biorę rower i idę przed siebie gdzieś. Idę sobie właśnie na rynek. Obok kostek jestem. Fajny chodnik. A tutaj jest kościół. Kościół jakiś tam, coś tam pisze. Kościół polsko-katolicki Świętej Matki Bożej Różańcowej. Idę na rynek. A, jeszcze rower. Oczywiście. Rower jeszcze muszę wziąć. No tak. Kurde, ciężko jest prowadzić rower po tej kostce brukowej. To lepiej mi się cały rower. Wjeżdżam na rynek za chwilę i znowu ta kostka. O kurde. Wielki ten rynek, taki 50 na 50 albo 50 na 70. A usiądę sobie na ławeczce. Taka fajna ławeczka obok tego jest. Więc spoko. Ale to na chwilę. I idę dalej. Może coś tu opowiem, ale to jest sobie super. Patrzcie. Masz takie coś.
Możesz to tak się poruszać tym. Można. I to spoko będzie. Fajny kształt w ogóle to też ma. Ciekawe, dlaczego to bardziej jest, ale to chyba na jedną rękę można jedno założyć i na drugą rękę drugie. Takie kajdanki przysłowiowe chyba. Ale jestem dobrze pewny. Takie o. Stoi sobie tutaj. I fontanna. Nie, to nie jest jakaś fontanna, to jest po prostu jest postawiony taki posąg, żeby sobie stał. Takie coś to można chyba kolanami przechodzić. To kiedyś tu była woda, moczyłem w tym łeb. Jeszcze, kurde, chciałem wrócić do fajnej miejscówki. Czekajcie, szybko, szybko, szybko. Muszę iść pokazać fajne miejsce. Jak już tutaj byłem. Genialne miejsce na to, żeby posiedzieć na ławeczce i się to przykryć pod tym. Jak to przejście jest ciężkie. Taki fajny kamuflaż, tak bym to powiedział. Lubię takie miejsca generalnie. Takie, w których jest właśnie taka rzeczka, taki fajny chodniczek, który można sobie pochodzić. To jest spoko też. O! Jakaś zielona wdowa z kapeluszem stoi jak panienka. Ło! Patrzcie. Widać i woda z niej. Super. Cenzury nie muszę dokładać, także git. Tak przy okazji zostawiłem tam rower sobie obok ławeczki. Chyba ich mi nie zajumie, bo mało ludzi tu przychodzi. Dlatego. Crossing over the river. Przejście nad rzeczką po takim drzewie. To by generalnie, to by dodało taki aromat trochę pod względem tego, że no fajne to jest. Tak próbujesz przejść, przejść, przejść i ciekawe, czy przejdziesz. Nie? Na przykład wchodzisz tędy, próbujesz przejść. Nie przejdziesz, wpadniesz do rzeki. Ja bym takie coś zrobił. Ja bym takie coś zrobił. Chociaż nie, jak ja zrobiłbym. Ja bym się zsunął z tego drzewa. Chociaż parkour, parkour. Parkour, spoko. I sobie rzeczka tam płynie. Ja to często robię takie coś, że na przykład przeskakuję właśnie jakąś rzeczkę, przechodzę przez płoty, tak przy temacie, jak już tu jestem. To jest taki typical. Cisza jest tutaj wokół tej dróżki. A tutaj jest taki murek. Patrzcie. Na ten murek też można wskoczyć.
Spróbować skoczyć. Tylko trzymam kole w lewej ręce. Spróbuję chociaż na jedną nogę. O, git, udało się. Fajnie. I hop. Na dół. <laughs> Ale ja mam zabawy, nie? Ale to jest właśnie to, co przed chwilą mówiłem. Jakieś wskakiwanie na jakiś element czy coś takiego. U mnie zawsze to jest spotykane. Na Dusznikach jest Chopin, ja sobie obstawiłem tutaj rower. Przypnę go sobie na szybciutko. Idę w W. W, W, W. Lubię jakieś takie domki, pensjonaty, coś takiego. Kasztanek, kasztanek. Zgadnijcie, co to jest. Kasztanek. Nawet ze skórki odebrany. A to jakiś goryl. Kleofas. Taki o. Taki, no. Gra na czymś. Na czym to gra? Na czym to gra? Na jakiejś sakiewce chyba. Guitars? A ty mnie nie rozumiesz. <laughs> Nie no. Saksofon? Nie wiem. Wypadło mi z głowy. Jak się nazywa ta mini gitarka? No jak się nazywa ta mini gitarka, to nie pamiętam właśnie. Teraz sobie nie mogę przypomnieć. Mordo. Chwila, mam coś na języku, sprawdzę, czy dobrze pomyślałem. O, właśnie tak mi przyszło do głowy. Akrylola. Ale to nie jest akrylola, to jest ukulele. Może taka akrylola to by się przydała do tego. Nie wiem, nie wiem. Odchodzę od ciebie. Bye, bye. Patrzcie, co jeszcze można tutaj znaleźć. Sy, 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 sy. Oraz... <laughs> Jak to się nazywało? Groszek! Groszek się to nazywało, tak. Zapomniałem pokazać jeszcze żołądź. Fajne drzewko, pod którym można zrobić zdjęcie. I tu jest też Syszunia. Tylko to jest taka druga. I tu jest jeszcze jakieś przejście. A to chyba przejście takie jest na drugą stronę, to chyba nic ważnego. Trochę jak dla mnie to jest nic ciekawego, w sensie to. Tutaj. W sumie spoko miejscówka. Żeby tak sam każdy posiedział tutaj, poprzemyślał, co może robić.
Ale te pani to ten. No, szkoda, że nie jest jakoś opisana. Ja bym chętnie się dowiedział, co to jest za posąg. Może jakaś tabliczka, może coś tutaj takiego jest. Kurde, trochę nie mam pojęcia. A może coś znajdę. Uuu, kolorowa fontanna! Patrzcie, jakie to jest szerokie całe. Ciekawe, czy ktoś przychodzi tutaj zobaczyć kolorową fontannę. Takiego hydrantu w kształcie szacha, a dokładnie królówki, to nie widziałem. <laughs> I rzeczka ponownie. W ogóle czaicie? Pokazuję wam fajnie tutaj pobliskie miasto, ale nie pokazałem wam swojego miasta. W takim stylu. Być może dlatego, że nie wpadłem jeszcze na ten pomysł. Ale może jeszcze wpadnę. Bym zapomniał o swoim mieście. Chociaż troszeczkę z grubsza widzieliście moje miasteczko pewnie z odcinków. Tutaj jeszcze wiem, że place zabaw trzeba ocenić. <laughs> Bardzo chętnie chcę ocenić ten plac zabaw, jeżeli ów takie są. Jeżeli są, to spoko. Kolejną fajną rzeczą, którą napotkałem, jest boisko. Wielki stadion narodowy Dusznik Zdrój, należący do Dusznik Zdrój, który ma żółto-czerwone kolory, tak jak tam ten płot. I w ogóle ładnie się prezentuje. Nie przypominam sobie, żeby tutaj grał, chociaż mogę się mylić. I takie coś tutaj jest. Taki koziołek leżący sobie z piłeczką. No. Znajduję się teraz na Orlenie. Wróciłem się jednak po rower, chciałem go zostawić, ale podjechałem sobie właśnie tutaj na Orlena. Jem sobie hot doga z sosem belgijskim i czosnkowym. Mam też kolkę. Coca-Cola z żabki. Siedzę. Podładuję sobie trochę telefon, bo mi się rozładowuje. Miałem 1%, mam już 10. Lipa, bo od 5% mogę dopiero nagrywać. Podłączyłem tego powerbanka i on mi tylko podtrzymywał baterię, a nie ładował mi baterii. Dziwne urządzenie. W każdym razie dojadam, ładuję trochę telefon i nie wiem co dalej. Jadę chodnikiem obok Obok drogi normalnej, po której jeżdżą samochody. Oby był chodnik cały czas, bo mam taki fajny, ciekawy pomysł na miejsce, gdzie mogę zostawić znowu rower, po to, aby w następnym vlogu go odebrać. Ponownie. Taki znowu mam plan. Idę po prostu zgodnie z planem. Derkę mam. Wszystko, co miałem, mam. I fajnie jest chodnik. Nawigację mam włączoną, tym razem dobrze działa. Cieszę się. Cieszę się bardzo. I pewnie wieje, więc kończę. I no. Do następnego nagrania. Ja tylko nadzieję, że tu jest jakaś opcja flesza. Jest coś. Kurde, nie mogę trafić w przycisk, czekajcie. Oświetlenie. Aha, niski poziom baterii. Przecież mam 14%. Nie wiem. To patrzcie, tam jest tam, gdzie przed chwilą nagrałem, nie? Obrócę się. <laughs> Nic nie widać, kurwa. Nic nie widać, ja pierdolę. Jestem wokół ulicy i jakiegoś lasu. O, jedzie auto, może za chwilę będziecie mieli oświetlenie. Patrzcie, patrzcie, kurwa. I idę chodnikiem, bo jeszcze tu prowadzę rower, nie? No, tak wygląda trasa. Fantastycznie. No jakby mnie tak pierdolno, to mnie nie ma. Powtarzam po raz drugi. Ale nie chciałbym, żeby tak było. Oczywiście. Dobra. Chociaż w sumie chyba się przyjadę, póki mogę jeszcze latarkę mieć jako taką bez nagrania. Jest trochę problem, ale nie ma w sumie problemu, czekajcie. Położę teraz delikatnie rower. Światło pierwsze mam. Drugie, trzecie, czwarte. Tu jest ulica. Właśnie sobie auto pojechały, nie? Tam też jest ulica w drugą stronę. Ale tego nie widać. Ja jestem tutaj na poboczu, tutaj nic nie skręca. No generalnie to podmuch wiatru. Czuję się tak jakby ten. Jakby Batman na rowerze pędził nocą. Peleryna mu tylko odlatywała jak moja kurtka. I jedyne właśnie co, to właśnie to moją kurtkę zabiera podmuch wiatru. A tak to jest git. Tir za tirem, ale ja podążam krok za krokiem. <laughs> Z metra na metr, że tak powiem. No i mam problem, bo już chodnika dalej nie ma, więc muszę coś sobie wymyślić. A ósemką nie będę jechał, pomimo tego, że mam to zielone na rowerze, bo trochę ryzyk. Jednak mam pecha.
Ponieważ nie przejadę tutaj tędy. Myślałem, że nawigacja mi dobrze pokaże, że mogę tędy przejechać, ale niestety nie mogę. Także chuj. Jest ryzyko, jest zabawa. <laughs> Albo w sumie tędy jakoś, bo tutaj widzę, że coś jest ciekawego. Tylko kurwa, nie wiem, czy to mnie nie wciągnie gdzieś w dół głęboko na las. Pierdolę, jadę ósemką. Kurwa. Jedzie prowadzić jakiś kurwa las. Najwyżej chuj. Będę tirowi świecił w ryj i powiem, że tu stoję XD. 2 kilometry mam przed sobą, a przed sobą też mam te strzałki takie, co pokazują, że się jedzie dalej. Także git. O, auto. <laughs> Patrzcie, ulica jest. No, jadę dalej, póki mogę. Operator by był, to by wytankował ze mną tego tira. Ale no, niestety, na stacji nie staje i tak. <laughs> Tir jechał za mną, nie ma opcji, że skręcam w lewo, nie ma opcji, że jadę, tylko skręcam na prawo. O kurwa, teraz trzy jadą za mną, to się zatrzymam <laughs> tutaj spokojnie, na spokojnie. Niech przejadą chłopaki, a ja jadę zaraz dalej. Kończ nagrywanie, bo mało procent, ale latarka działa. Na pewno gdybym w siebie nie wierzył, te wszystkie śmierdzące niedźwiedzie, jelenie i ogólnie
Za 300 metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
na pewno by mnie nie było, zwłaszcza jakby wyskoczyło mi coś na drodze przed oponami. A tak to jadę, trzymam się. No fakt. Może to nie było troszkę normalne, ale przygoda musi jakaś taka być, nie? Auta się normalnie zachowywają. Nic się nie dzieje. No, jestem w miasteczku, do którego dojechałem, a zaraz wam pokażę, gdzie dojechałem. Hihi. Jestem na PKP. Właśnie obok PKP. Tutaj sobie rower przypiąłem, ale tego już nie będzie widać, nie mam światła. Szczytna! Kolejne miasteczko. Jestem właśnie tutaj, tutaj. Jedno z lepszych PKP. Jedno z lepszych miejsc, gdzie rzadko jedzie pociąg i można pochodzić po torach. Hehe. Super jest. Przypiąłem sobie tam rower. I on se może tam stać. A ja wracam na przystanek autobusowy ze spokojnie. No. Pociąg niestety już dzisiaj nie przyjeżdża. Już tu jest światło, jeszcze to zakończę odcinek. A więc jeżeli wam spodobał się ten odcinek właśnie przygodowy z podróży, drugi vlog. Nie wiem jeszcze jak mam nazwać tą serię, tak szczerze. Jeżeli wam się spodobało po prostu, To zostawcie łapeczkę i subskrypcję. Do następnego vloga.